Witajcie, jesteśmy w Kokotowie. 3 października dokładnie, 11 stopni Celsjusza. I zobaczcie, co tutaj się udało mi znaleźć. Manica rubida. No ta robotnica akurat kona. Ale tutaj mamy kolejną, która sobie tutaj spokojnie furażuje. No i tutaj mamy, zobaczcie, kolejną. Także nie jest to przypadek jednej robotnicy. Temperatura widać mrówkom nie przeszkadza i jeżeli trzymamy je w warunkach domowych, no to okazuje się, że specjalnie nie wymagają dogrzewania. Zobaczcie, tutaj jest kolejna, czyli nawet w mieszkaniu, gdzie mamy 17, 18 czy nawet 19 stopni, te mrówki będą się dobrze czuły. No może przyrostu nie będzie jakiegoś rewelacyjnego przez najbliższy okres czasu, no ale na pewno nic się nie powinno stać i spokojnie do momentu, kiedy poddamy je hibernacji, kolonia przetrwa bez specjalnego tutaj naszego ingerowania, czyli ogrzewania kolonii. Być może to są jedne z ostatnich mrówek, jakie udało mi się spotkać w tym roku. Jeżeli tylko znajdę coś ciekawego albo coś żywego jeszcze, biegającego po powierzchni, na pewno Wam to udostępnię. A póki co trzymajcie się, cześć.